Alleluja.
Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój.
Alleluja. Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumieli się jego nauką, gdyż słowo Jezusa było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boży. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo? Z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wczoraj byliśmy w Nazarecie z Jezusem i w synagodze Jezus nauczał: Duch Pana nade mną, bo Pan mnie namaścił. Tak. I wiemy, jaki był, jaka była końcówka. Wyrzucili, wyrzucili Jezusa z Nazaretu, z miasta, w którym się uro- nie urodził, tylko wychował. Tyle lat przecież żył, znali go dobrze i wyrzucili go. Odrzucili Jezusa. My też nieraz odrzucamy Jezusa. Może akurat wy tego nie robicie, powiedzmy, ale katolicy odrzucają Jezusa. A dzisiaj Jezus jest w Kafarnaum, więc w innym mieście, niedaleko. Nazaret, Kafarnaum, byliśmy tam, prawda? Kto był was w Kafarnaum? No, niektórzy byli ze mną tam, tak. Tam jest dom, dom Piotra, bo Szymon Piotr mieszkał w Kafarnaum, tak. No i słuchajcie, w synagodze Jezus głosi słowo pełne mocy, bo Jezus jest w Duchu Świętym, prawda? Jest słowo pełne mocy i zareagował pewien człowiek, który miał ducha nieczystego. Tak nie było widać, że ten duch nieczysty w nim siedzi. Nie było widać, ale W, w, w konfrontacji z Jezusem, który był blisko, ten duch się ujawnił w nim, zaczął krzyczeć. Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś, święty Boży. Zobaczcie, ten demon wiedział, kim jest Jezus. Inni, inni może nie wiedzieli, a duch, demon wiedział. Demon ma poznanie i reaguje na bliskość Jezusa. Kiedyś, wiecie, zorganizowałem ewangelizację w Sulejówku i <clears throat> żeśmy rozwiesili plakaty. Tego nie wolno było robić, bo to były czasy komunizmu w osiedlu wojskowym i w ogóle i bardzo przyszło dużo ludzi. Przyszła taka młodzież w ogóle, bo to były takie dla młodzieży ewangelizacja. No i był taki mój kolega Bogdan, ksiądz Bogdan, który głosił Słowo Boże z mocą. I jak on głosił to Słowo Boże z mocą, to demony się ujawniały. Tak po prostu w tym tłumie, rozumiecie, były takie reakcje, rozumiecie, demoniczne. Po prostu, wiecie, tam gdzie Duch Boży jest i, i po prostu w mocy jest głoszone Słowo, to wiecie, to demony się ujawniają, tak. Nieraz może być nawet tak, że nawet nie widać, może człowieka szarpać w środku. Na przykład taki coś, coś was szarpie, znaczy, że demon tam, prawda, jakiś. Są, bardzo dużo dzisiaj ludzi ma w sobie demona nieczystości. Bo wiecie, ten seks się szerzy, tak, ludzie tak się zachowują, ubierają, uprawiają seks po prostu. Ten demon nieczystości jest w wielu ludziach po prostu. Nawet możemy o tym nie wiedzieć, ten demon siedzi i po prostu i tak działa. Nieraz się ujawnia na różne sposoby. Więc e, modlimy się o czystość serc naszych. E, dlatego jest ruch czystych serc. Kto z was słyszał o ruchu czystych serc? O, nie wszyscy, ale jest coś. To jest wspaniała rzecz, ruch czystych serc, który służy temu, aby ludzie żyli w czystości. To jest bardzo potrzebne. Żeby małżeństwo było prawdziwe i szczęśliwe, żeby była wierność małżeńska, to przed małżeństwem musi być czystość. Przed małżeństwem musi być czystość. Bo jak człowiek się rozpuści tak erotycznie, seksualnie, przed małżeństwem, prawda, seks uprawia, to potem w małżeństwie są zdrady małżeńskie, wiecie. Wiem to, bo jestem księdzem tyle lat i wiem, jak to jest po prostu. Dlatego tak ważną rzeczą jest ten demon nieczystości grasuje po prostu w świecie i cała ta kultura taka jest taka wyuzdana, no to widać nawet na ulicach, jak ludzie się też ubierają po prostu, zachowują. No, więc ten człowiek zaczął krzyczeć, ale został przez Jezusa zegorcyzmowany, czyli uwolniony od demona nieczystości.
No. Natomiast my we wspólnocie odkrywamy Ducha Świętego. Jan Paweł drugi, nie wiem czy wiecie, w dziewięćdziesiątym ósmym roku ogłosił cały rok rokiem Ducha Świętego i powiedział, że my mamy w Kościele na nowo odnaleźć Ducha Świętego, rozpoznać, że On jest i że działa. Działa w sakramentach i w charyzmatach, czyli przez nas działa. I po prostu i to, i to był rok dziewięćdziesiąty ósmy i narodziła się woda życia wtedy po prostu. Właśnie w tym roku dziewięćdziesiątym ósmym spotykaliśmy się, prawda, w niewielkiej grupie ludzi, tam piętnaście osób, potem trzydzieści, przeżyliśmy pierwsze rekolekcje w Kobyłce i się narodziła woda życia w Duchu Świętym. I zaraz zaczęliśmy ewangelizować. Tak. No, w Sopocie. Pierwsza ewangelizacja była w Sopocie, ale nie na plaży, tylko w takiej parafii, która się powstawała, taka parafia, wiecie, ona już budowany był kościół poświęcony Duchowi Świętemu. Tak. I to był, rozumiecie, rok Ducha Świętego, parafia w Sopocie poświęcona Duchowi Świętemu i my żeśmy tam dawali świadectwo, ewangelizowali. Więc słuchajcie, wracając do tego tekstu świętego Pawła, który tutaj mówi: wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. To znaczy, wszyscy macie, mamy żyć w Duchu Świętym. Żyć w Duchu Świętym. Po prostu. To jest niesamowite. Jak człowiek żyje w Duchu Świętym, żyje właśnie w czystości, w miłości po prostu i Duch Święty przez niego działa. Charyzmatycznie działa. Dzisiaj będziemy modlić się wieczorem i mam nadzieję, że wszyscy będą na tej modlitwie. Będziemy, będę mówił o Duchu Świętym i będziemy modlić się o Ducha Świętego, żeby stąpił na nas. To jest bardzo ważna sprawa. Na pewno już wielu z was przeżyło taki chrzest w Duchu Świętym, ale to nieustannie trzeba modlić się i zanurzać się w Ducha Świętego. I to będzie dzisiaj wieczorem.